Już od pierwszego dnia wojny niemieckie samoloty bombardowały Warszawę. Tydzień później rozpoczął się także silny ostrzał artyleryjski miasta.
A tam z boku jest co innego.
17 września 1939 roku ogromny pożar ogarnął Zamek Królewski. Tego dnia, gdy dawna królewska rezydencja została zasypana gradem pocisków i bomb zapalających, Hitler osobiście obserwował oblężenie Warszawy. Zapaliły się wówczas wieże Władysławowska i Zygmuntowska oraz wszystkie skrzydła budowli. Na wezwanie władz miasta do walki z pożarem stawili się nie tylko strażacy i pracownicy zamku, ale także mieszkańcy stolicy. Akcję ratowania zbiorów kierował dyrektor Muzeum Narodowego Stanisław Lorentz. Pracownicy zamku pod jego nadzorem przewieźli część obrazów i rzeźb do gmachu muzeum w nadziei, że uda się je ocalić. Podczas akcji ratowania dzieł sztuki zginął kustosz zamkowych zbiorów Kazimierz Brok. Pożar zamku i katedry Świętego Jana ugaszono 18 września. Miasto trwało jeszcze w walce i przez kolejne dni odpierało niemieckie ataki. Po zajęciu Warszawy Niemcy przystąpili do systematycznego rabunku królewskiej rezydencji. 18 października 1939 roku zjawił się tu dr Hans Frank ze swoją świtą. Osobiście zdarł na pamiątkę kilka srebrnych orłów z nadkrólewskiego tronu. W Muzeum Narodowym oglądał dzieła sztuki polskiej przygotowane do wywiezienia do Rzeszy, a pochodzące m.in. z sal zamkowych. Już w listopadzie 1939 roku Niemcy przygotowywali się do wysadzenia zamku, wiercąc w jego murach setki otworów na dynamit. Frank zapisał wówczas w swoim dzienniku, że Führer wyraził aprobatę dla działalności generalnego gubernatora w Polsce, zwłaszcza dla zburzenia zamku w Warszawie. W tej sytuacji polscy konserwatorzy i historycy sztuki, wśród nich Bohdan Marconi, Michał Walicki, Jan Morawiński, kontynuowali akcję ratowania zamkowych zbiorów. Udało im się wymontować i ukryć kilkaset elementów wystroju najważniejszych sal, takich jak rzeźby, fragmenty fresków, sztukaterii, polichromii ściennych. Nad całą akcją niestrudzenie czuwał Stanisław Lorentz.
Współpracował z nim architekt Jan Zachwatowicz, dokumentujący stan zachowania polskich zabytków. Obaj byli zaangażowani w działalność konspiracyjnej delegatury rządu na kraj. 6 lutego 1940 roku niemieccy architekci przedłożyli do akceptacji generalnego gubernatora Hansa Franka tzw. Plan Pabsta, plan utworzenia nowego miasta Warschau. Na miejscu milionowej stolicy Polski miało powstać 100-tysięczne germańskie miasto, a na miejscu Zamku Królewskiego Hala Ludowa, Volkshalle. Zamek, pomimo poważnych zniszczeń, dotrwał do Powstania Warszawskiego, które wybuchło 1 sierpnia 1944 roku. Pożoga objęła wówczas całe miasto. Jeszcze w trakcie trwania walk Niemcy przygotowywali się do wysadzenia zamkowych murów. Zamek miał podzielić losy niszczonej z premedytacją polskiej stolicy. Niemcy wysadzili go w powietrze pod koniec powstania jesienią 1944 roku. Z królewskiej rezydencji, podobnie jak z całej Warszawy, pozostało morze ruin.